Pytaliście, jak nasze mieszkanie. No cóż, nie wszystko szło po naszej myśli. Od ostatniego odcinka z tej serii minęło sporo czasu i tak naprawdę w mieszkaniu zmieniło się wszystko. <laughs> Tak serio, wszystko, wszystko. Jednak sporo spraw jeszcze przed nami. Mamy do wykończenia trochę rzeczy w mieszkaniu, mimo tego, że już tutaj mieszkamy. Także no co, zapraszam Was serdecznie do nadrobienia poprzednich odcinków z tej serii, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, oraz do obserwowania kolejnych.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami gorąco. Tęskniłam za nagrywaniem, także czuję taką nową energię na to, że mogę Wam tutaj dzisiaj wszystko zrelacjonować. Także co, zaczniemy sobie może od checklisty, czyli od tego, co wydarzy się w ogóle w tym odcinku. Odpalam swoją to-do listę z tym, co mamy do zrobienia w najbliższym czasie i na start pojedziemy sobie na zakupy po gadżety i akcesoria kuchenne, łazienkowe. Brakuje mi kilku rzeczy, nie brałam wszystkiego z poprzedniego mieszkania, bo niektóre po prostu akcesoria były już na tyle stare i wykorzystane, zużyte, że stwierdziliśmy, że kupujemy nowe. Także na pewno pierwszy plan to są zakupy. Ogólnie remont nam się przedłużył. Przedłużyło nam się tak naprawdę wszystko, bo przez to, że przedłużył się sam remont i panowie wyszli ponad 2 tygodnie później niż mieli wyjść według pierwszego terminu, no to musiałam też przesuwać wszystko inne, typu montaż mebli, zabudowy i tak dalej, no to wszystko musiało być przesunięte w czasie. No więc wprowadziliśmy się do mieszkania, które nie było gotowe, dalej nie jest, już tam mieszkamy przecież trzeci tydzień i dalej to nie jest gotowe, no ale cóż, tak bywa. Lecąc dalej z moją listą, chcę Wam pokazać na pewno moją garderobę, ponieważ mam w tym mieszkaniu swoją garderobę, nie jakąś małą szafę przesuwną, tylko osobne pomieszczenie na ubrania. Jest przepiękna, przepięknie podświetlona, no ale dobra, na razie nie spoileruję, pokażę Wam wszystko dokładnie, jak mam poukładane, poorganizowane w niej, także to za moment w kolejnej części filmu. Mamy też zaplanowany na pojutrze montaż umywalki, więc to też w tym filmie pokażę Wam, jak będzie wyglądała nasza umywalka, a tak naprawdę dwie umywalki, ponieważ w tej łazience będziemy mieć dwie umywalki i o tym też marzyliśmy, więc też się tego nie mogę doczekać. Następnie mamy ukrytą pralnię w łazience i na Instagramie zdradzałam Wam, że będziemy mieć pralnię w mieszkaniu. Udało się tak to fajnie połączyć, że ona dosłownie jest tak jakby ukryta w łazience, więc to również Wam pokażę. No i na koniec chciałabym, słuchajcie, zrobić z Wami clean with me na odcinku, a w rzeczywistości po prostu chciałabym sobie wysprzątać mieszkanie. Więc tak klaruje się dzisiejszy odcinek, nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Ikei na małe zakupki, wykańczanie mieszkania w toku, więc brakuje nam jeszcze kilku rzeczy do kuchni. Dobra, mamy już pierwsze rzeczy, których potrzebujemy, takie coś do przesiewania mąki. Kacper, widzę, wziął już jeszcze wałek. To jest takie do ciasta, nie? Do odklejania, do krojenia.
To krojenia, no.
To jest co? Potrzebujemy takie coś?
Do stygnięcia, tak.
A, dobra, taki jakby ociekacz. Okej.
Stygnięcia, bułeczki na
I to jest pędzelek. Bardzo lubię jeszcze te pojemniki z Ikei, szklane, z taką drewnianą pokrywką. Pasują nam akurat do kuchni, więc biorę jeszcze jeden, bo brakuje nam na cukier puder. Szukam jeszcze czegoś na ręczniczki obok umywalki. Umywalkę zaraz Wam pokażę. Akurat wczoraj do nas dojechała. Jest zamontowana jeszcze nie do końca, bo brakuje silikonów, ale chcę kłaść ręczniczki do rąk na jakąś tacę. I znalazłam coś takiego drewnianego. Zaraz zobaczę, ile kosztuje w jakimś czytniku cen, ale wydaje mi się, że może to wyglądać dobrze. Bo to jest właśnie taki jasny brąz, jak mamy zabudowę.
Na tarasie dla Wendy mamy też taki domek dla psa. Ona lubi leżeć właśnie pod zadaszeniem w jakiejś takiej norce i kupiliśmy to już jakiś czas temu i sprawdza nam się bardzo fajnie, pasuje nam do tarasu, więc też możemy polecić. Wróciłam do domu i stwierdziłam, że po powrocie płynnie przejdę do pokazania Wam garderoby, która oczywiście również jest z Ikei, stworzona z systemów Pax. Możliwe, że już widzieliście na TikToku, ale garderoba powstała we współpracy z Ikeą i powiem Wam, że to jest moje spełnienie marzeń naprawdę. Zawsze marzyłam o takiej idealnie zorganizowanej garderobie. Mam tutaj wszystko podświetlone ledzikami, jest naprawdę przepięknie. U góry mam tutaj torebki, nie mam tak dużo na nie miejsca, więc po prostu leżą obok siebie poustawiane. U góry takie bardziej plażowe, wakacyjne, poniżej bardziej wyjściowe. Tutaj jakieś zwykłe t-shirty, które nie wymagają powieszenia na wieszakach. Następnie mam taką szufladę z czapkami. W kolejnej szufladzie mam stroje sportowe na siłownię, staniki, leginsy i tak dalej. Poniżej rajstopy. Tutaj jeszcze nie wszystkie, bo część jest w komórce lokatorskiej, muszę je odszukać w kartonach, także tutaj jest po prostu szufladka na rajstopy i pończochy. Tutaj bielizna, majtki, biustonosze, piżamki i te szuflady bardzo fajnie pracują, takie otwarte ze szklanym frontem zrobiłam sobie tylko 3, a reszta po prostu jest zamknięta, żeby było to pochowane. Lecimy dalej. I tutaj mam marynarki, garnitury i sukienki, u góry zwykły drążek i po prostu wszystko na wieszakach. Poniżej spodenki letnie, dłuższe, krótsze, po prostu wszystko na lato, jeżeli chodzi o dół. Tutaj mam taki wysuwany wieszaczek i na niego powiesiłam sobie tutaj moje apaszki, wstążki. Też fajna opcja. Tutaj podest również z Ikei, bo czasami na samą górę nie dosięgam, więc mam taki podeścik po prostu tutaj na dole od razu. Tutaj mam bardzo fajną opcję na spodnie, takie zobaczcie, wieszaki, gdzie poziomo sobie wrzucam spodnie. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Po drugiej stronie mam dokładnie to samo na eleganckie garniturowe. Powyżej szuflada ze skarpetami, tutaj spodnie jeansowe i góra to są kurtki, ubrania wierzchnie, marynarki, płaszcze i tak dalej.
Tutaj swetry, na razie sezon typowo wakacyjny, gdzie swetrów nie używam, więc dałam je tak wysoko. I tam w tych pokrowcach na samej górze mam rzeczy, których po prostu bardzo rzadko używam, typu wakacyjne kapelusze, jakieś stroje kąpielowe i tak dalej. Tutaj też są jakieś właśnie swetry, w których rzadziej chodzę i myślę nad sprzedażą. A kolejna strona, prawa część garderoby, to są t-shirty, jak widać. Moja garderoba składa się głównie z białych bluzek. W środku mam tam kilka czarnych, jakieś różowe, brązowe, pojedyncze, no ale głównie są to białe t-shirty, białe koszule i to jest właśnie tutaj. Poniżej dresy, bluzy dresowe i komplety z dołami. Tego też mam bardzo dużo, często w nich chodzę na spacery z psiakami i tak dalej, więc dresów też jest sporo. No i zobaczcie tutaj. Tutaj mam topiki, takie po prostu na ramionczkach powieszone. I przepiękna część garderoby, czyli biżuteria. Zegarki, kolczyki, naszyjniki. Poniżej półka z okularami. Okularów troszkę mam, zarówno tych przeciwsłonecznych, jak i korekcyjnych. Także ta półka też bardzo przydatna i super, że mogą być tak ładnie wyeksponowane i mam akurat garderobę przy samym wyjściu, więc mogę sobie je dostosować do stylizacji. Tutaj <laughs> światełko, jeszcze nie mamy oprawek do gniazdka, bo tak jak wspominałam, jeszcze jesteśmy w trakcie remontu. A tutaj szuflada, która jeszcze nie jest zagospodarowana. Włożyłam tu jakieś perfumy, taki talerzyk na biżuterię, jeszcze nie wiem, co tutaj będzie, więc na razie wygląda to w ten sposób. Tutaj mam bardzo fajne pokrowce na biżuterię z apartu, bardzo fajnie mi się sprawdzają na wyjazdy. I poniżej mam bardzo fajne rozwiązanie na buty. Tutaj włożyłam sobie akurat buty takie bardziej eleganckie, a w szafie przy wyjściu z mieszkania mam typowo sneakersy i bardziej sportowe. A tutaj właśnie do elegancszych stylizacji szpileczki, klapeczki, jakieś baleriny i zdecydowałam się na trzy takie półki, czyli mam 6 pięter. Tutaj też klapki na obcasie, tutaj takie klapki typowo płaskie i ostatnia sandałki i klapki ozdobne. Także podsumowując, jeśli myślicie o garderobie, o szafach, to niesamowicie polecam Wam właśnie te systemy Pax, bo nie są drogie, a rozwiązań jest cała masa i można sobie wszystko super zorganizować. Planując mieszkanie i to, jak będzie wyglądała łazienka, wiedzieliśmy jedno, że na pewno chcemy mieć podwójną umywalkę dobrej jakości, minimalistyczną, no i też na taką się zdecydowaliśmy. Architektki doradziły nam, że w przypadku naszej łazienki, naszego układu, naszego planu na zabudowę najlepsze byłyby umywalki robione na wymiar. Szukałam długo firmy, która stworzy dla nas właśnie taką jakościową, minimalistyczną umywalkę razem z blatem i udało się Postawiliśmy na firmę Ademblat. Stworzone są z kompozytu mineralnego i głównym ich składnikiem jest skała dolomitowa, dzięki czemu są trwalsze, bardziej odporne. Przez miesiąc mieszkaliśmy bez umywalki, więc nie mogłam doczekać się montażu. No i jest, panowie dojechali, no i zobaczcie. Mamy to umywalki zamontowane, oczywiście łazienka jeszcze nie jest skończona, my tutaj mamy do dokończenia całą zabudowę po lewej stronie, luster nie ma, no jakby jeszcze jest wszystko na wierzchu, będzie wszystko zamknięte i zabudowane. No ale chciałam Wam pokazać już tą umywalkę. Jeszcze nie jest zasylikonowana, bo dopiero będzie, jak cała zabudowa dojdzie. Tutaj brakuje jeszcze oprawek na kontakty, brakuje luster z LEDami, no więc jeszcze żyjemy, wiecie, tak w trybie wykańczania mieszkanka. No ale zobaczcie na te umywalki, ja sobie jeszcze je będę czyścić dokładnie i tak dalej. I pewnie zaprezentuję Wam je też na sam koniec, jak już właśnie dojdzie wszystko i łazienka będzie gotowa w kolejnych filmach. No ale już teraz chciałam Wam pokazać ten efekt, bo marzyła mi się taka umywalka mega minimalistyczna, z ukrytymi tymi, wiecie, odpływami. I tutaj właśnie tak jest, że zobaczcie, nie widać w ogóle odpływu, bo jest on, moi drodzy, schowany pod umywalką. Przed chwilką myłam tutaj zęby, widzę, że pasta została, więc będzie trzeba pod spodem po prostu sobie to czyścić. No ale zobaczcie, jak to jest zasłonięte, to tutaj zupełnie nic nie widać. Przepięknie to wygląda. Świetna robota, bardzo dziękuję. I moi drodzy, kolejne moje marzenie w tym mieszkaniu to jest pralnia. Pierwsze marzenie to była garderoba, drugie marzenie to była po prostu pralnia. Zawsze w mieszkaniu miałam problem z praniem, to pranie leżało wszędzie, suszyło się w salonie, odkładałam do prasowania w sypialni, deska do prasowania. Pranie to była po prostu moja zmora i naprawdę, szukając nowego mieszkania, oglądając układy, sprawdzałam koniecznie, czy będzie miejsce przy łazience na pralnię. Na pralkę, na suszarkę bębnową, na suszarkę taką stojącą, na deskę do prasowania, żeby to wszystko po prostu było zamknięte w jednym pokoju, a nie walało się po całym mieszkaniu. No i tutaj się udało tak ten układ pozmieniać, że mamy pralnię przy samej łazience, pralnię z światłem dziennym, co też było moim marzeniem. No i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Przechodząc z łazienki mamy takie wąziutkie, ukryte drzwi, które właśnie prowadzą do pralni. I tak ona się prezentuje. Zobaczcie, nagrywam Wam to rano, więc mamy tutaj słońce w mieszkaniu o tej godzinie. <sighs> Wymarzony pokój, dosłownie wymarzony pokój. Cała ta zabudowa biała, którą widzicie, to również jest ikea pax. Świetnie sobie to zorganizowaliśmy, że mamy tutaj miejsce na jakieś szlafroki, ręczniki, koce. Poniżej jest deska do prasowania, a tutaj mamy drążek. Jeżeli prasuję i mam wyprasowane rzeczy, to mogę tutaj po prostu je odwieszać, więc to też jest świetna sprawa. Półki na właśnie zapas papierów, na jakieś żele pod prysznic. To jeszcze nie jest uzupełnione, bo mamy część rzeczy jeszcze w kartonach. Tutaj mamy szuflady, w których na razie powkładałam sobie rzeczy, które będę miała w łazience, jak już zabudowa powstanie. Póki jej nie ma, no to sobie to wszystko powkładałam tutaj, bo realnie większości z tych rzeczy potrzebuję już po prostu do mycia, do pielęgnacji i tak dalej. I tutaj górna część zabudowy, gdzie postawiliśmy sobie takie żelazko ala przenośne, które też może prasować parą.
Tutaj końcówki do naszego odkurzacza Samsunga, który jest w salonie. Tutaj półka, która jeszcze nie jest zagospodarowana. No i świetna sprawa, kosze, które wykorzystaliśmy na takie kosze, na rzeczy, które trzeba wyprasować, mimo że mamy suszarkę bębnową, no to niektóre rzeczy wymagają wyprasowania, więc po prostu wrzucamy sobie je tutaj, a poniżej rzeczy do przesegregowania do szaf, bielizna, skarpety, jakieś piżamy i tak dalej. I tutaj kosze na pranie. Udało mi się znaleźć takie jasno-beżowe, materiałowe, które idealnie tutaj pasują i fajnie weszły do zabudowy. Po prawej stronie mamy pralkę i suszarkę, ale tą całą część zaprezentuję Wam troszkę później. No i oczywiście w pralni, jak i w garderobie mamy płytki. Brakuje jeszcze list przypodłogowych. No tak jak Wam mówię, jeszcze jesteśmy na etapie wykańczania mieszkania, no ale korzystać już z pralni można, no i jest ona przepiękna. O! Nie mamy żarówek, nie mamy wentylatora, no jeszcze jesteśmy na etapie remontu.
Jest dzisiaj bardzo ciepło, ale planuję zrobić po południu clean with me i posprzątać za mieszkanie, przynajmniej już jakby część rzeczy podomywać. Jest jeszcze trochę jakiegoś takiego, wiecie, pyłu poremontowego. Oprócz tego mam dwa psy, więc brud na podłodze jest codziennie. Przyda się posprzątać mieszkanie i podjechałam właśnie do drogerii DM, gdzie kupuję środki czystości. Odkąd otworzyli obok mnie, to naprawdę bardzo lubię tą chemię, taką typowo niemiecką. Mają bardzo fajne kostki naturalne do zmywarki, mają fajne płyny do naczyń, także idę razem z wami i pokażę wam, co tam kupuję, bo wiem, że lubicie takie sprzątające polecajki, a właśnie ostatnio tam często kupuję tego typu chemię, także zapraszam ze mną.
Ok, jeśli chodzi o kapsułki do zmywarki, to właśnie bardzo lubię te. One są takie bardziej naturalne, nie aż tak bardzo chemiczne, także polecam, biorę też. Jeśli chodzi o płyn do naczyń, to bardzo lubię ten Ultra Sensitive. Mi zwykle płyny do naczyń podrażniają ręce, wysuszają, a ten jest bardzo taki delikatny i fajny. I trzecia rzecz też z tej samej firmy, te kapsułki do prania. Bardzo fajne, dobrze się rozpuszczają, mimo że nie są w takiej formie płynnej, tylko w formie takiej kostki, więc też polecam oba.
Ten outfit oznacza tylko jedno – sprzątanie. Mamy zasilikonowaną umywalkę w łazience, więc mogę już większość wysprzątać tak na spokojnie w łazience i właśnie wymyć sobie umywalkę, ale umyję też porządnie podłogę, szczotkujemy fugi, więc sprzątamy dzisiaj łazienkę i pralnię. Robimy taki naprawdę generalny porządek, także zapraszam Was na Clean With Me. Sprzątanie zaczynam, słuchajcie, od umycia pędzli. Trochę mi się tutaj nazbierało właśnie pędzelków do umycia, więc lecimy z tym na start. Pamiętajcie, żeby regularnie czyścić pędzle, przynajmniej raz w tygodniu trzeba je wyprać. Gąbeczki po każdym użyciu, pędzelki dezynfekować fajnie by było też po każdym użyciu, ale jeśli chodzi o pranie, to raz w tygodniu polecam to zrobić.
Właśnie spojrzałam na siebie w podglądzie i tak sobie pomyślałam, że ja naprawdę pokazuję Wam rzeczywistość bez żadnego kolorowania, 100% autentyk, bo wyglądam po prostu jakbym, nie wiem skąd przyszła, no ale tak sprzątam, tak to wygląda, jak sprzątam w domu, ubieram najgorsze ubrania, związuję byle jak włosy i po prostu mam w nosie to, jak mój outfit się prezentuje, no ale mam nadzieję, że większość z Was też. Ale wiem, że lubicie takie polecajki czyściochowe, co mi się sprawdza i tak dalej, więc nowy produkt do mycia mebli, bardzo fajnie pachnie, mega wydajny. Sprzątam nim, odkąd się tutaj wprowadziliśmy i zobaczcie, na razie tyle zużyłam, mega, mega spoko, także to mogę Wam polecić. To jest produkt, który w sumie używam od lat i bardzo często do niego wracam, płyn do mycia podłóg i ogólnie uniwersalny, można nim myć tak naprawdę wszystko. Mi ten zapach kojarzy się z takim domem rodzinnym, z taką czystością, takim właśnie zapachem takiego mydła a la kwiatowego. Dość kultowy zapach z tego Sidoluxa, więc pewnie też gdzieś tam kojarzycie. No można nim myć wszystko, nie? Kuchnię, płytki i tak dalej. I mega fajny cif, bardzo ładnie pachnie. Ten cytrynowy zawsze używałam, taki klasyczny, a tutaj o zapachu jakiejś, nie wiem, róży czy pink flower, no, czyli jakichś takich różowych kwiatów i bardzo ładnie, tak elegancko wręcz pachnie. W temacie tego płynu do podłóg lecę z myciem podłóg. Najpierw umyję szczoteczką fugi, cifem, a później całość umyję po prostu mopem i właśnie tym płynem z Sidoluxa, który Wam pokazywałam. Najłatwiej jest to właśnie robić tego typu szczoteczką. Ta moja jest od Clean Blue Octopus i po prostu wtedy sobie idealnie wjeżdżacie między fugę i doczyszczacie. Tutaj w pralni nie mam tak naprawdę bardzo brudnych tych fug, tylko i wyłącznie kwestia do mycia po takim, wiecie, remoncie. Były myte podłogi, ale nie miałam czasu, żeby porządnie doczyścić fugi. Ale tam, gdzie przebywają psy, czyli w korytarzu, w holu i w pokoju dziennym, fugi są po prostu już tak zawalone, że trochę współczuję tego, że zdecydowałam się na tak jasne fugi. Ale trudno. Będę po prostu raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie lecieć ze szczoteczką i czyścić. Cifem powinno schodzić. A co do mopa, a dokładnie tej nakładki na mopa, którą się myje podłogę, to ostatnio powiedziałam o tym znajomej i się zdziwiła, więc stwierdziłam, że Wam też o tym powiem. Ja te nakładki piorę normalnie w pralce. Nie tylko ręcznie, po prostu po myciu, tylko wrzucam do pralki na 30 stopni i normalnie mi się ta nakładka idealnie czyści i po prostu każde mycie mam czystą. Więc no nie trzeba za często zmieniać wtedy na nowe, bo w pralce naprawdę świetnie się to domywa. Także taki tip. Jestem ciekawa, czy Wy też tak robicie, bo tak jak mówię, powiedziałam tej znajomej i ona była mega mocno zszokowana, że to można prać w pralce.
Dobra, biorę się za mycie umywalek. No i tutaj przy myciu myślę, że będę robić tak, że będę te zaślepki wyciągać, myć sobie je może w wannie. I chyba tak będzie najłatwiej. Tak na zakończenie dzisiejszego filmu przychodzę na niebiesko, jak awatar. Założyłam sobie maseczkę, ponieważ akurat testuję do filmu na Instagram. Zapraszam Was na Insta, jeżeli mnie tam nie obserwujecie. Tam treści głównie kosmetyczne, lifestyle'owe, także kto ma ochotę, wpadajcie. A ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. W kolejnych częściach kolejne etapy. Już mam nadzieję, że coraz bliżej końca, ale nawet jak skończymy remont, to będzie dużo treści mieszkaniowych, bo będziemy sobie je dekorować, urządzać, sprzątać stale. Także tutaj seria nie skończy się na pewno na zakończeniu remontu, bo vlogi z mieszkania dotyczące właśnie tej tematyki również pozostaną. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!